Ja przepraszam. Ja pierdolę.
Na pobocze.
Przepraszam, przepraszam.
Na pobocze, zjeżdżasz na pobocze w tym momencie.
Ja pierdolę. Przepraszam, jedną ręką.
Dalej, dalej troszeczkę.
Tylko żebym go nie zabił, proszę pana, proszę go.
No właśnie, niestety.
Proszę sprawdzić, czy on żyje.
Silniki proszę wyłączyć.
Przepraszam.
Szybki w dół.
Przepraszam.
Sierżant Tomasz Hasarel, Foxtrot 38, sierżant drugiego stopnia.
Proszę mu sprawdzić, czy kręgosłup mu tam ustabili.
Dokumenty proszę.
Jest.
Dokumenty proszę.
Dobra, chuj z nim.
A, pan Bambo Coco Jumbo.
Panie, jestem. Ale będę.
No i co pan narobił?
Prawie zabiłem człowieka, ja nie wiem.
No.
Ja, bo jadłem, kurwa, bułkę, przepraszam.
No to jeszcze pan nie dość, że jechał szybko, jechał pan pod prąd i jeszcze pan przejechał.
Ja. No dokładnie.
Masz auto czy nie?
Mam, nie mam.
Dobra.
Nie.
A jest coś koło ciebie czy nie ma nikogo?
A, jednak to. Ała! No i kurwa odszkodowanie, no chuj.
Kurwa. O kurwa, zabiłem człowieka.
Nie no, jest dobrze.
Jest dobrze?
Ja wstanę.
To wstaj, wstań.
No już, kurwa, czekaj, to się... Otrzepię.
Na trzy.
Czekaj.
Raz.
Otrzepię się, kurwa, daj mi chwilę. Dobra, tu kurwa, trybi, zajebiście. No, wstaję.
Dobra.
Bambo, żyjesz?
Ta, spoko jest, wstaję teraz.
Co ci się stało, kurwa?
Nie, no jest git. Jest git. Wysiadaj, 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 wysiadaj.
Co się dzieje?
To samochód mi kradnie. Pojechał.
Auto mi ukradli.
Jak on się nazywał? Bambo Kojambo, tak?
Kto?
Ten, co tutaj leżał.
Tak. Żartuję.
A, do niego niech wróci.
Willy Wilson to był.
Willy Willison? Ja mu zadzwoń, niech ten, niech przyjedzie.
Zajebiście.
Ja mu przezwoń, niech odda.
Halo? Nie, co się stało?
No. No. Mhm. Mhm. Dobra, my jesteśmy na pillboxie jak coś, to skołujcie furę i podjedziemy.
Kurwa, cię.
Dobra, ja mam jeszcze tego. Trombowóz. Na... Trombowozem będziemy jeździć. No, nara. Fajna fura, Bambo. Jeździmy razem.
Ale on pojechał już daleko.
Ja z nim jeżdżę. Pana tu nie ma.
Tak?
Tak.
Kurwa.
Wróciłem.
Było? Gdzie samochód?
Nie ma.
Nie ma. Gdzie pojechał?
Nie wiem.
To zadzwoń do Bambo. Niech odda. Zapłacę.
Ile?
A ile zapłacicie? Ile tam dostaniecie? Gdzie tam sprzedacie?
50.
No 2500 wam dam.
Nie, 50.
150.
Tysięcy.
Nie, no tyle. <laughs> 5 koła mogę wam dać.
55.
10 wam dam.
57,5.
Zaraz kurwa dostaniecie obydwoje ten. Kradzież radiowozu.
Nie ma żadnych dowodów na mnie.
Jak to nie?
O.
Miesiąc. Miesiąc, na miesiąc.
Witam. O, Wreszcie ktoś.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Wreszcie ktoś, no, na poziomie.
Czołem, szefie.
To idziemy tam też tam?
No wiadomo.
Jak tam Sasza?
Tutaj, szefie, zapraszam waszą mość.
Tutaj.
Tu, te drzwi.
Tutaj, ten pokój, ten pokój.
I tu jest metyloproptanina, tak? Bambo?
Metyloproptanina to jest, tak. Używana do produkcji.
Tam jeszcze dalej jest, proszę pana, tam dalej jeszcze. No.
O!
O kurwa, tego nie widziałem nawet ja.
Jakaś siedziba rusznikarza jakaś.
To co?
Bierzemy.
Fajrant na dziś?
<laughs>
Dobrze.
Rzucił okiem eksperta, jaki on jest potężny.
Już się przepraszam.
Czekamy na werdykt, czekamy na werdykt.
No czekamy, czekamy.
Przesuńcie się.
O, tu jeszcze coś rzuci. Coś dojrzał, dobra.
Teksas!
Tak, tak.
Tak?
Los Angeles. Ej.
Jak? Teksas wszedł.
Idę już.
Cholercie.
Tu.
Tak?
Dobrze. Szeryfie, proszę zabezpieczyć teren i wezwać mi tutaj DTU.
Pewnie.
Kurwa, DTU, mamy to, panowie.
Sukces, sukces.
Obaliliśmy jedną organizację.
Sukces, sukces, Bambo.
Shalom aleikum.
Ty, Bully, udawaj,
Możemy tak chodzić w 10 osób?
No,
Jest jakieś podawanie?
Nie, no co jest?
Nie ma właśnie, nie ma właśnie.
Przecież konwersować chyba.
Ale ty mi nie dawaj, albo dobra.
Czekaj, chodźmy gdzieś tam koło jednego.
Szalo.
Słuchaj. 2 lata na tej samej randze na sierżancie pierwszego stopnia.
Chcesz się napierdalać, że godność? No chodź, chodź.
Na liście
chodź, chodź.
O, bohater!
On...
W drugą stronę niech pierwszy rząd
A ja mam ładnie, ładnie widoczne kontury. Mam słaby aparat, wy musicie, kto ma dobry aparat.
To ma dojebane.
Ten kto w środku stoi.
Ja mam nagrywane.
Raczki, ty rób.
Ja nie robię.
Ja też nie.
O, bohater!
On... Nie! Nie! Ratuj go, kurwa!
Kurwa, kto to strzelił?
A teraz są nagle piechotką?
Nie wiem, no.
Przejedź ich stoją drodze.
Szkoda czasu, szkoda spamu.
Zrób skok, zrób skok. Nie przeskoczysz. O, o, Licha!
Nie brałem.